Witaj, kochanie. Pozwól, że zabiorę cię ze sobą. Przyszłam, żeby choć na moment wybudzić cię z tego snu zwanego życiem. Pozwól, że odbiorę ci każdą myśl, która do ciebie teraz zawita. Wyrwę cię z poczucia oddzielenia, z poczucia twojej tożsamości. Oddaj mi to choć na chwilkę. Zabiorę ci te myśli, przekonania o tobie, o twoich decyzjach, planach, o poczuciu odpowiedzialności, o poczuciu sprawczości, że to ty, że to przez ciebie, że to o tobie, że to tylko dla ciebie. Zabiorę ci to. Zabiorę ci to poczucie, że musisz, że powinieneś, że trzeba. Jak już usłyszałeś, jest to tylko poczucie, mocne wrażenie. Wszystkie odczuwane emocje, uczucia są tylko wrażeniami. Niech przestaną zajmować tyle Twojej uwagi. Niech przestaną choć na moment Cię interesować. Zaraz miną, popłyną dalej, a Ty jutro nie będziesz już o nich pamiętał. Obudź się, kochanie, już czas. Wybudź się z natłoku myślenia, z wiary w myśli. One nie są Twoje i nigdy nie były. One nie są o Tobie. Ciebie też tu nie ma. To tylko takie wrażenie. Jeżeli pojawią się w Tobie teraz po tych słowach jakieś mocne emocje czy stany, to jest jak najbardziej normalne. Iluzja myśli, iluzja osobnego bytu będzie o siebie walczyć, będzie próbowała się bronić, że jest prawdziwa. Dobrze, nie kłóć się z nią.
Wytrzymaj to i obserwuj niewzruszenie. Nie reaguj. Patrz, co się dzieje. Bądź czujny i uważny. Wszystko, co się dzieje, jest doskonałe. Wszystko, co się wydarza, dokładnie takie ma być. A jakiekolwiek komentarze typu fajne, niefajne, podoba mi się, nie podoba, złe, dobre, tylko zakłócają doskonałość, która już jest. Od doskonałości dzieli cię tylko myśl. Nie trzeba niczego zmieniać, poprawiać. To jest idealne. Pozostań w tym. Poczuj, jak samoistnie przez twoje płuca przepływa powietrze. Nie trzeba spełniać żadnych warunków. Nie trzeba być w żadnym specjalnym stanie, żeby zasłużyć na kolejny oddech. Jest doskonale, jest cudownie. Nawet jeśli według twojego umysłu jest całkowicie na odwrót. Nie wierz mu. Co powoduje to, że całkowicie mu ufamy i przyjmujemy wszystko, co wymyśli, za prawdę absolutną, że jesteśmy w stanie o to złudzenie się kłócić, walczyć za nie, niszczyć. Pozostań w nie wiem. Pozostań otwarty na każdą możliwość. Jesteś wszystkim. Każda perspektywa jest prawdziwa i ty każdą z nich w sobie mieścisz. Obserwuj. Pozostań uważny. Puść umysł wolno. Już nie jesteś jego marionetką.
Już nie jesteś winny, winna. Nie jesteś katem ani ofiarą. Nie jesteś słaby ani silny. Nie jesteś mądry, zaradny. Nie jesteś żaden. Jesteś wolny od wszelkich słów, od wszelkich myśli, od wszelkich nakładek, od wszelkich komentarzy, od wszelkich przekonań, od historii, od tego, co było. Jesteś wolny. Nie musisz spełniać żadnych specjalnych warunków. Jesteś.